Siatkówka jest chyba najbardziej zespołowym z zespołowych zespołów.
Szósty set.
I jest z nami. Cześć, cześć Wilfredo.
Cześć.
Dobry wieczór.
Dobrze nas słychać?
Tak.
Zastanawialiśmy się, czy widzowie zgadną, kim kto się pojawi, ale nie zgadli, ale jest z nami Wilfredo Leon, reprezentant Polski, niedawny mistrz Włoch, no i przede wszystkim kadrowicz kadry Nikoli Grbicia. Dziękujemy, że dołączyłeś, Wilfredo.
Dziękuję bardzo dla Was za zaproszenie i w ogóle dziękuję bardzo dla wszystkich, którzy słuchają takie podcast live, czyli na żywo.
Wilfredo, jesteś z reprezentacją Polski, ale nie widzieliśmy cię jeszcze na boisku, więc może zaczniemy od tego, jak wygląda twoja sytuacja powrotu do grania?
No, powrotu do grania to jeszcze będzie niespodzianka. <laughs> Mam nadzieję, że każdy będzie zadowolony o ten czas, który wygląda tak dużo, ale według mnie jest idealnie. Myślę, że teraz w Słowenii już będzie się pojawił na boisku, jeśli wszystko pójdzie tak, jak ma być. A co poza tego, no, dużo trenowania miałem, przygotowania fizycznie i w hala. Teraz trzeba wszystko pokazać na boisku.
Jak zdrowie? Jak zdrowie, jak kolano i cokolwiek, co doskwiera, czy wszystko jest w porządku?
Do tej pory doskonale. Myślę, że jeśli nie jestem w najwyższej formie, no to jestem bardzo blisko. A już to pokazywałem na kilka treningów i specjalnie na ten ostatnio, czyli czekam tylko i wyłącznie jak mogę to pokazywać na meczu.
Powiedz, jak było w Spale? Pewnie bardzo ciężko, rano siłownia, wieczorem hala, ale w Spale wykuwają się medale, prawda?
Dokładnie, powiem wam, że szpala nie jesteśmy, aby spić, jesteśmy tam, aby pracować. Taka praca jest dosyć intensywna i solidna. I dzięki ta praca, no, to pozwala nam potem zdobyć medale i pokazywać formę, którą przygotowaliśmy tam.
Czy już niecierpliwisz się na myśl o powrocie na boisko, bo poprzedni sezon nie grałeś tak dużo, jak pewnie chciałbyś. Teraz reprezentacja, 8 spotkań, znowu nie grasz, to co, już niecierpliwisz się na myśl o tym, że wreszcie będziesz mógł zaatakować piłkę nad rywalem?
No, powiem wam, że Wiem, czemu nie byłem wcześniej na boisku i myślę, że gdyby miałem wcześniej już być na boisku, to chyba dużo kłopot zdrowotny by było dla mnie. Czyli do tej pory jeszcze dalej czekam, ale po drugiej stronie ten czas zbudował mnie taka silna głowa i taki charakter, że myślę, że wcześniej jeszcze nie miałem. Dlatego jestem mega zadowolony, że powiedzmy, jeśli chodzi o klubu, na mecz finałowy pomagałem tam drużyna i zdobyliśmy złoty medal w końcu po ciężkich 6 lat. A teraz jeśli chodzi o kadra, no to wiadomo, że każdy ogląda już 8 meczów Wile i no to jeszcze Leon nie ma. Co będzie, jaka jest sytuacja, czy zdrowia, czy będzie grał, czy nie będzie grał i tak dalej, no to tak jak mówię. Nie mogę się doczekać, ale przez drugiej strony też nie będzie chciał zrobić kłopot. No wiem, czy mam nadzieję, że wszystko będzie idealnie, a jak nie będzie idealnie, no to wiecie, jeszcze przede mnie trochę praca.
Ostatni twój mecz, finał z Monzą, ty 26 punktów. To co teraz w meczu z Włochami 28? <laughs>
<laughs> No, aby zrobił 28, myślę, że nie będzie 3-0, a ja bym chciał, aby to było, no im krócej, im lepiej. Ale no to zobaczymy, jak oni będą się pokładali na boisko. Wiem po swojej stronie, że jeśli ma zaczynać ten mecz, to będzie dało 100%, aby zrobił najlepsze to co mogłem na ten dzień. Jeśli będą 28 punktów, jeśli będą mniej, to właśnie aby było zwycięstwo i tyle.
Wilfredo w Perugii, kończąc sezon, pewnie pożegnałeś się z Simone Giannellim, z Roberto Russo. Czy oni w ogóle się cieszyli na myśl na to, co ich czeka pod wodzą De Giorgiego, czyli ile grania przed nimi, ile latania po świecie, bo bardzo mocno nadwyrężył ich siły Ferdinando De Giorgi. Oni się w ogóle cieszyli z tego, że za chwilę zaczynają zgrupowanie kadry Włoch, czy marzyli o odpoczynku?
No właśnie nie rozmawialiśmy aż może na taki temat, ale no to raz na siłowni osiągnęliśmy i każdy podał pytanie jeden do drugiego i do siebie też. No i ja powiedziałem tak się, no słuchajcie, na pewno pierwsza runda będziecie grali mocno, bo potrzebujecie punktu i pewności, aby być na igrzyska. Nie myślę, że trener będzie pozwalał wam dużo odpoczynku. No i tak było, oni tak samo mieli się, ale z drugiej strony, no, każdy chce być na igrzyska i każdy zrobi wszystko to, co może. Dlatego myślę, że oni bez problemu no, się dołączyli się do kadra i no, to chyba teraz będą trochę odpoczywali albo po igrzyska. No. I tak to jest rok, który nie jest taki długi, jeśli chodzi o sezon kadrowy.
W cieniu, powiedzmy też przygotowań Polski do Igrzysk Olimpijskich, Włochów, reprezentacja Kuby jest bardzo blisko wyjazdu do Paryża na Igrzyska Olimpijskie. Jak myślisz, jak skończy się ta rywalizacja? Kuba czy Serbia? Domyślam się, jak chcesz. <laughs>
Uf, to ciężko. Ciężko. Na pewno decydujący mecz nie będzie z nami. Czyli według mnie jest tak, co będzie po jedna drużynie, na jedna drużynie, na drugiej, na pierwsze dwóch spotkanie, teraz na trzecia runda, to według mnie będzie zdecydował, kto będzie, kto nie. Też drużyna, która będzie przegrał z, powiedzmy, z słabszą drużyną na rankingu, to będzie stracił dużo punktów i to też trzeba trzymać po uwagę. A poza tego, co mam powiedzieć, no to ja będę zrobił swoją robotę. A co będzie, czy jedna drużyna, czy druga, no to dla nas jakby nie za dużo zależy i my nie liczymy na to, czy chcemy jedna, czy chcemy druga. Po prostu kto będzie, no to pokazywał, czy grał dużo lepiej na tę Ligę Narodów i wielkie gratulacje.
Powiedz, bo pamiętamy ciebie z Tokio, fantastyczne twoje występy. Czy to, jak się przygotowałeś wtedy do igrzysk, trochę też ci teraz przyświeca w przygotowaniach, czy przez to, że jesteś trochę bardziej doświadczony, jest inny trener, inaczej się szykujesz?
Dziękuję. Nie, ja i tak trenuję codziennie bardzo ciężko. Chłopaki mogą to potwierdzić i powiem wam, że okej, teraz mam dużo więcej doświadczenia i tak dalej, ale i tak taka mentalność no, nie się zmieni. Ja bardzo, bardzo chcę ten złoto, dlatego trenuję bardzo ciężko i spróbuję dać to, co mam najlepsze na swoim. Czy zdrowie mi będzie to pozwalał, czy ciało, nie wiem, czy Pan Bóg to mi nie pozwalał, bo w ogóle trzeba liczyć na niego. A to zobaczymy. Myślę, że do tej pory najpierw się będzie skoncentrował, a jest robi bardzo dobra trzecia runda i potem turniej finałowe. No i poza tego będziemy już przygotowania bardzo, bardzo mocne na igrzyska.
Czy mecz z Włochami w Rzymie, ten finał, to był najlepszy mecz kadry Polski, w którym brałeś udział?
Ja mam ten już mecz przed ze Słowenią.
Mhm.
Było najpiękniejsze do tej pory, bo nie musimy zapominać, że Słowenia na Mistrzostwo Europy na ostatnio 2 czy 3 cały czas podbiło nami na taki sam moment. No i według mnie no, ten mecz smakował mi dużo więcej niż finał. Wiadomo, że wygrywa się z Włoch, tam Z Rzymu, to jest oczywiście niesamowite, specjalnie, że rok przed to my też przegraliśmy i w Polsce. Czyli powiedzmy, że ten rewanż udał się. No i lepiej nie mogło być, bo 3-0 nie nasze w domu, to rewelacja była dla nas.
Anioły Toruń w końcu w pierwszej lidze po kilku latach walki ciężkiej o awans. Jak się czuje właściciel drużyny w pierwszej lidze?
Mega zadowolony, jeśli tak mogę powiedzieć, bo tak jak wam powiedział, no to walczyliśmy już od kilka lat. Udało się, ale jeszcze mamy przed nami dużo roboty. Dużo robota, bo następny sezon to 4 drużyny spadają i też oprócz Szpała będą 5, czyli jeszcze duża praca będzie czekał. Dopóki jak nie będziemy jeszcze w Plus Lidze, to jeszcze właściciel musi czekać i się denerwować i pokładać tu i tam, aby wszystko by było idealnie.
Jak rozumiem, skład zespołu na pierwszą ligę chyba jeszcze nie jest zbudowany, prawda? To jest raczej proces w toku, tak?
Tak jest, jeszcze trzeba budować, ale no powiem się, że czasami nie myślimy, że możemy jedna część robić, no i okazuje się, że droga poszła prosta i zdobyłeś to, co nie myślałeś.
To za ile lat Plus Liga? Jaki masz plan w głowie?
2-3.
A kolega z kadry, bo zapytał na czacie, Norbert, czy zagrasz w Aniołach Toruń właśnie?
<laughs> Bardzo dobre pytanie. Powiem wam tak, sytuacja jest taka, że no nie widzę, jak będzie grał tam w środku, jak jestem właścicielem i też biorę wsparcia z zawodnikami, bo wiadomo, że jedna część to jest jak patrzysz jako zawodnik, a druga część jest jako właścicielem, dlatego do tej pory jeszcze tak nie myślę, aby zagrać na swoją drużynę, ale no okno zawsze jest otwarte.
No właśnie, jak postrzegasz proces budowania drużyny? Na ile to jest coś, co ty znałeś jako zawodnik, a na ile to jest różne z perspektywy drugiej strony, no bo zazwyczaj to ty przychodzisz do prezesa, a teraz do ciebie przychodzą jako do prezesa.
Mhm. <laughs> Teraz jest tak, z mojej perspektywy jako zawodnik, no to jest zupełnie inna perspektywa, bo do tej pory jeszcze byłem tylko na dwie klubów, no nie liczę Katar, bo to tam było bardzo krótko.
I jako właściciel teraz, no to również cieszę się, aby tam być. Też nie mogę zapominać, że inna rola teraz mam, bo hala nie jest naszej. Teraz trzeba szukać sponsorem, trzeba dużo rozmawiać z zawodnikami i co oni są, co my możemy dać i tak dalej.
Szkoła.
Czyli różne tematy są. Naprawdę bardzo skomplikowane, ale no dzięki, że mam mój partner, no i oczywiście moja żona, no to wszyscy razem tam się dołączymy, rozmawiamy i skombinujemy tak, aby było lepsze dla drużyny.
Norbert Huber zadaje kolejne pytanie, czy Anioły Toruń dysponują takim budżetem, aby podpisać Wilfredo Leona, czyli czy ciebie jako właściciela stać na podpisanie kontraktu z tobą? <laughs>
<laughs> No to chyba mega aktywny dzisiaj jest, nie ma nic do robienia chyba, ale dobra, no to powiem wam tak. Właściciel to właściciel, no. Czyli decyzja będzie po mojej stronie, no zależy, czy ile ja będzie biorą, czy nie. Mogę sam się rezygnować o pieniądze, no i będzie grał za darmo. Kto wie.
No tak, to prawda. Tak było, nie wiem, czy wiesz, w Wiśle Kraków, tak było z takim zawodnikiem Jakub Błaszczykowski, polski reprezentant, on kupił Wisłę i tak było właśnie z nim. Pytają też o inne kwestie osoby i to jest coś, co mi bardzo imponuje, no bo ty z każdym rokiem twój język polski jest dużo, dużo lepszy, to jest progres fantastyczny. W ilu językach? Quando idiomas tu parlas? Quando linguas tu parlas? Oh. Un poco español.
No teraz tak, jakby doskonale, doskonale myślę, że jeden.
<laughs>
Hablas, a nie parlas.
Hablas, parlas, parla italiano. Nie, mówisz, jak wiemy, tak po hiszpańsku, włosku, angielsku i polsku, prawda? Czy jeszcze jakiś pominęliśmy?
Po rosyjsku może?
No, po rosyjsku już powoli zapominam różne słowa, ale no myślę, że dalej mogę zrozumieć dużo. No, rozmowa to ciężko mi będzie do tej pory, ale spróbuję. No to powiedzmy też portugalski rozumiem, powiedzmy 50-60% o to, co oni mówią, ale no dzisiaj jak mam rozmawiać po portugalsku, no to daję, nie wiem, jedna słowa i trzy po hiszpańsku. Bo jest bardzo podobne.
<laughs> Pytanie, jakie się pojawiło jeszcze, w sumie też ciekawe, jakie jest ulubione piwo twoje i dlaczego perła? Ale może to nie być perła, nie wiemy. <laughs>
No, ulubione piwo, no to do tej pory, jakby polskie piwo czy w ogóle?
Jakiekolwiek może.
Jakiekolwiek.
Okej, no to powiem wam tak, że na ostatnie 7 miesięcy w ogóle piję tylko piwo zero. Bezalkoholowe w ogóle jestem.
No i smakuje mi bardzo, powiedzmy, bardziej cytrynowe, z jakiego owocowe, powiedzmy, tak? Ale przed tym 7 miesięcy, no to miałem, no i Heineken, miałem Warta też czasami, no, kilka tam spróbowałem, no.
Peroni.
Okej, dobra, to nie wiem, czy jeszcze jakieś pytania na czacie, czy trzymamy naszego gościa dłużej, czy jeszcze...
Wiesz co, tak do pytań takich bardziej na serio, które mnie też szczerze interesują. Po 6 latach wreszcie zdobyliście Scudetto jako Perugia. Jakie to było uczucie w końcu po latach sięgnąć po ten tytuł i też jak z perspektywy czasu odbierasz waszą rywalizację z Lube? To też jest jedno z pytań z czatu.
No powiem wam tak, że dużo czekałem na ten złoty medal i to nie się czekałem, w ogóle pracowałem bardzo ciężko. No niestety zdrowie nie mi pozwalał na powiedzmy od połowa i do końca. Rok, który na pewno myślę, że mieliśmy ten wielki szans, to był ten pierwszy rok. Nie otrzymaliśmy najlepsza grania do końca ten piątki mecz. No, mieliśmy prowadzenia 2-0, no i przegraliśmy 3-2 w domu. To było, powiedzmy, wielki szok dla mnie, bo serio mieliśmy bardzo blisko do robienia już od razu wielki sukces. Nie udało się. Następny rok problem, trzeci rok potem COVID i tak dalej, i tak dalej. No a teraz okazuje się, że prawie nie gram cały sezon. I trener od początku mówił mi, będziesz mi
Potrzebny.
bardzo potrzebny na finał albo na półfinał. Ja powiedziałem do niego, że pokładam się, że będzie gotowy na to. Bardzo lubię taki typów impreza i musi być mi głowa spokojnie, że jak nie pęknie, będzie dał radę i tak dalej. No i tak było. Mam nadzieję, że każdy był zadowolony, nawet jeśli kilka ludzi nie za bardzo chcieli, żeby ja by był na boisku, no to udało się po mojej stronie być i zagrał pięknie, piękny mecz.
No, fantastycznie zakończone Scudetto. Z Zenitu odchodziłeś z Ligą Mistrzów.
I z klubowym Mistrzostwem Świata, pierwszym dla klubu.
Tak, dokładnie, tutaj ze Scudetto. Pani Aneta z Herosów pyta na koniec, czy byś mógł opowiedzieć, jak było na wizycie w szpitalu Fundacji Herosi?
O, to było bardzo cudowne dla mnie. Poznałem naprawdę dużo dzieciaki tam, okej. Wiadomo, że jest, powiedzmy, no, trochę smutne też po jednej stronie, bo widzicie, oni są na takim kondycji i mają, nie wiem, jak to się mówi po polsku, Ta intubacja.
Kroplówka?
A ta kablówka, są na łóżko, kilka mogą się ruszyć, kilka nie, ale przez drugiej strony, no to od razu widać, że oni jak poznają jedną osobę, to już uśmiechnięte są, mega pozytywne. Rodziców też tam trzymali oni bardzo mocno i widać, że naprawdę dzięki Herosi, dzięki ta fundacja, no to oni mają, jak to się mówi, no nadzieję, powiedzmy, aby wracać z ten, przepraszam słowa, z taką chorobę.
Tak jest.
I dlatego no myślę, że gdyby każda osoba tutaj podał nawet jeden grosz, to już by było wielkie, wielkie pomaganie dla nich, bo jest mega potrzebne i ja zawsze mówię, że jak pomagamy ludzi, no to nie musimy czekać, że coś będzie powrotem, ale na pewno Pan Bóg to poświęca i wielkie rzeczy będą do siebie.
Tak jest. Dziękujemy, Wilfredo. W ogóle udało nam się zamknąć zbiórkę, właśnie 10 tysięcy przed chwilą wybiło w trakcie rozmowy z tobą, także dziękujemy bardzo za przyjęcie zaproszenia, za zachęcenie pozostałych do wzięcia udziału w zbiórce. Wilfredo, mucha suerte, tak, dużo zdrówka dla ciebie, dużo powodzenia. Daj nam tyle radości co rok temu. No i wszystkiego dobrego dla ciebie i całej twojej rodzinki. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo dla Was.
Dziękujemy.
Mam nadzieję, że to nie się skończy tylko na 10 tysięcy, ale oby było dwa razy więcej. Za chwilę myślę, że już będzie połowa o tym.
Zbiórka trwa. Zbiórka trwa.
Zobaczymy, ale myślę, że tak. I oby by było im więcej, jak każdy może dać.
Dzięki bardzo, Wilfredo.
Dzięki Wam.
Do zobaczenia, papa.
Dobranoc.
Dzięki,
Dobrej nocy.
Dobranoc.
dobranoc.